Dzień dobry. Dzisiaj chciałbym podzielić się z Wami moimi wrażeniami na temat gry Earthbound wydanej na konsolę Super Nintendo. Earthbound, nazywane w Japonii Mother 2, ukazało się w kraju kwitnącej wiśni w sierpniu 1994 roku i odniosło ogromny sukces, sprzedając się w 518 tysiącach egzemplarzy. Gra została następnie wydana w Stanach Zjednoczonych w czerwcu 1995 roku, gdzie wyniki sprzedaży były jednak bardzo słabe. Gra sprzedała się tam w zaledwie 140 tysiącach egzemplarzy, co było sporym rozczarowaniem, biorąc pod uwagę rozmach kampanii reklamowej. Biorąc pod uwagę słabą sprzedaż w Stanach i fakt, że Super Nintendo miało być lada dzień zastąpione przez Nintendo 64, gra nie została wydana w Europie. W grze wcielamy się w nastolatka Nessa, który będąc na miejscu upadku meteorytu razem z przyjaciółmi spotyka obcego z przyszłości, Buzz-Buzza. Buzz-Buzz mówi Nessowi, że jest on wybrańcem i to właśnie on może przeciwstawić się Gigasowi, obcej sile, która konsumuje świat i zmienia ludzi i zwierzęta, którzy to pod wpływem Gigasa stają się źli i atakują naszego bohatera. Niestety, Buzz-Buzz, jak sama nazwa wskazuje, ma postać owada i ojciec naszego kolegi, Pokeya, traktuje go gazetą jak pospolitą muchę, więc całą podróż musimy skończyć bez niego. Gra zaczęła drugie życie po tym, jak amerykański youtuber Angry Video Game Nerd poświęcił swój epizod tej grze. Obecnie tę grę można kupić w wielu formach na różne platformy Nintendo. Nintendo Switch, 3DS, Wii U, nawet w formie kartridża na Super Nintendo w wersji PAL. Czy ta gra warta jest naszej uwagi, biorąc pod uwagę to, że została wydana ponad 30 lat temu? Zacznijmy jak zwykle od grafiki. Grafika należy do najlepszych przykładów grafiki 16-bitowej. Wszystkie postacie są bardzo dobrze narysowane i mają swój urok. Miasta wyglądają świetnie, a budynki różnią się od siebie. Paleta kolorów została bardzo dobrze dobrana i podkreśla nastrój. Inaczej wygląda otoczenie, gdy jesteśmy na cmentarzu z zombie, a inaczej, gdy jesteśmy w miastach lub w jaskiniach. Po miastach jeżdżą samochody i chodzą ludzie, a każda osoba ma nam coś do powiedzenia. Jeśli chodzi o wady, to moim zdaniem walka mogłaby mieć troszkę więcej animacji. Ekran samej gry zajmuje mało miejsca, a dodatkowo w tej grze nie wykorzystano słynnego z Super Nintendo trybu graficznego Mode 7, który sprawiał wrażenie trójwymiarowości. Ja miałem nadzieję, że tak jak w niektórych grach na Super Nintendo będzie on wykorzystany podczas widoku mapy.
Jednakże nie oznacza to, że grafika jest zła, wręcz przeciwnie, grafika jest bardzo dobra. Moja ocena to 8 na 10. Muzyka i dźwięk. Muzyka i dźwięk zostały bardzo dobrze dopracowane. Warto podkreślić, że muzyka zmienia się, ale jednocześnie w charakterystycznych miejscach, takich jak na przykład hotele lub inne obiekty, do których musimy wstąpić od czasu do czasu w każdym mieście, mają te obiekty swoją charakterystyczną melodię. Muzyka zmienia się podczas gry w zależności od scenerii i nastroju. Inną muzykę mamy podczas bitwy, a inną w małym i szczęśliwym miasteczku lub też w nawiedzonej piramidzie. Odgłosy również są zrobione z dbałością o szczegóły. Ja lubiłem zwłaszcza odgłos smash podczas bitwy. Za dźwięk i muzykę to ta gra dostaje ode mnie 8 na 10. Jak to się mówi, punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. Ja tam bardzo lubię grafikę Earthbound, ale innym osobom, zwolennikom tradycyjnych gier RPG, ta grafika może nie przypaść do gustu. Dla mnie jest ona ok, ale dla innych może być zbyt prosta lub też może zbyt cukierkowa. Na przykład w grze możemy kupić misia pluszaka, który to podczas bitwy zbiera za nas cięgi, dopóki go przeciwnik nie zniszczy. Miś pluszak posuwa się za naszym bohaterem. Niektórym może to być nie w smak i wydawać się zbyt dziecinne. Warto jednak podkreślić, że pod tą cukierkowatością, pod tą słodyczą znajduje się dość ponura historia. Na przykład Pola, którą mamy odszukać, aby pomogła nam w misji, została porwana. A jej ponadnaturalne możliwości chcą wykorzystać sekciarze, którzy chcą złożyć Polę w ofierze. W całej grze humor i cukierkowa grafika są jak gdyby maską, która ma kamuflować ciemną stronę gry. Na przykład ci sekciarze czczą kolor niebieski. Wszyscy chodzą otumanieni, powtarzając blue, blue, ale jeden sekciarz mówi green, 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 a po chwili przeprasza nas, mówiąc, że jest dopiero początkującym sekciarzem i mu się pomyliło. I dalej mówi już poprawnie blue, blue. Takich dowcipów w grze jest od groma. W grze znajduje się także dużo nawiązań do popkultury. Mamy tu na przykład zespół Runaway Five, który jest kopią Blues Brothers. Zespół utknął w Towson, będąc zakładnikami rzekomego długu zaciągniętego u menadżera zespołu. Gdy im pomożemy, to zespół w zamian pomoże nam dostać się swoim busem do następnego miasta. Warto również wspomnieć o bestiariuszu. Walczymy nie tylko z ludźmi, ale również z roślinami i obiektami takimi jak choćby namiot cyrkowy. I choć brzmi to dziwnie, to jest to część fantastycznej atmosfery tej gry.
Każda postać w grze ma coś do powiedzenia i na ogół są to śmieszne dialogi. Mamy nawet czarnoskórego sprzedawcę w Towson, który mówi do nas z jamajskim akcentem. Gra wciąga niesamowicie, pomimo swoich wad. Tak, ta gra ma wady, choćby brak wskaźnika życia przeciwników, czy też toporne nawet jak na 16-bitową grę menu. Czasami gubiłem się w grze, gdy musiałem przechodzić bardziej skomplikowane plansze, nie wiedząc, gdzie iść, i musiałem korzystać z opisu przejścia. Z plusów należy wyróżnić to, że możemy zmienić imię nie tylko swojej postaci, ale także swoich przyjaciół, psa, ulubionego jedzenia lub ulubionej rzeczy. Imię tej rzeczy to potężny czar, który rani wszystkich przeciwników. Wielka szkoda, że ta gra nie ujrzała światła dziennego w wersji PAL w połowie lat 90. Myślę, że w Europie sprzedałaby się lepiej niż w USA. Nie wiem, jak wam tę grę mam jeszcze zarekomendować. Jeśli macie emulator, to ściągnijcie sobie ROMa. Jeśli macie oryginalnego SNES-a, możecie kupić tę grę w wersji PAL, wystarczy troszkę poszukać. Jak dla mnie grywalność to 10 na 10. Dziękuję i jak zwykle zapraszam do oglądania innych recenzji gier wideo na moim kanale.